Kurde, cztery razy mi już to nie wyszło. To, co próbowałem zrobić.
Co ci nie, co ci nie wyszło?
Mm. Nic, nic, nic nie mówię. No ale minąłem was już kilka razy.
No to nie mijaj, tylko wstań i podejdź i powiedz dzień dobry.
Stań.
My, my, my jest...
Dzień dobry, dzień dobry, jestem mister L i jestem dobry.
No to właśnie stoję i podchodzę.
O, o, pa, panie Le, jaki dziwny kaszel.
Już drugi raz mnie Gravity zabrała.
To było nie...
Za, za...
No bo skaczesz karkołomne rzeczy różne.
Gravity mnie zabrał! Gravity mnie zabrało w ogóle, czaisz? <laughs> No weź, panie Bąbel, weź, przestań.
Głupia ta gra. No co to ma być?
Przynieś mi tu szybko coś ze zmiany, bo się nie da ruszyć.
Pierdolę, no i wiedziałem, że to się stanie.
<laughs>
Jesteś ciągnikiem znowu?
Nie.
Nie, on jest, on jest pałą, bo kurde utknął znowu.
No nie, nie jestem. Dobra, jestem tym krzesłem. Dobra, uciekam. Ty, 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 ty. To czekaj, nie zabijaj mnie, po, po, po ten, porozmawiajmy, porozmawiajmy, spokojnie. Spokojnie.
Porozmawiajmy jak facet z panem.
Mogę, powiem ci, gdzie jest Weza, jak mnie oszczędzisz.
Jesteście w środku?
Mhm. Mm, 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 mm.
<laughs> Ej, dobra, zamień się, masz, masz!
O, szybko! No nie, gdzie? Nie mogę!
No jak to nie może? Zamieni się!
Podnosi to, zamiast się zmienić.
No to... Czy odwróć? Co?
No dobra, zobaczymy.
Zamieniłeś się już?
Nie mogę!
No ja nie mogę ci nic innego, ja, ja sobie życie tutaj umrę.
Nie mogę, nie mogę, dobra. Będę, będę z nim e, dyskutował, a ty idź e, się schowaj.
<laughs> Dziękuję, Orbi.
Dobra.
Wiedziałem, że zawsze mogę na ciebie liczyć.
Poświęcę.
Żegnaj, przyjacielu!
Żegnaj, żegnaj. Dobra. E, to czekaj, nie, nie, nie! Ale z tobą się w ogóle nie da rozmawiać, weź, weź się ogarnij.
Chujowy z ciebie dyktator w ogóle.
Nie tam, gdzie się patrzysz, idź w drugą stronę.
Ty <laughs> wiesz, że nie pomagasz?
Ale poszedł w drugą stronę.
Tu.
Ty może sobie sprawy nie zdajesz, ale ty mi nie pomagasz.
Ale poszedł w drugą stronę!
No bo on jeszcze nie wie.
Bo jest jeszcze głupi, no. Dobra, nie, teraz od następnej rundy jakoś, jak kogoś znajdziemy, to z nim rozmawiamy. A nie.
Dobra, tylko jak się uda...
To będzie takie T T Prop Hunt.
Przyznaj się, Butelko, czy widziałaś pana mistera L? Dobrze, dobrze, zagraj się drogę ucieczki. Widziałaś pana mistera L?
Nie, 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 ale tak, ale nie mów, nie rób mi nic, proszę, nie rób mi nic.
E, gdzie on jest? Gdzie on jest? Powiedz mi to, powiedz mi to.
Na zachód, tam gdzie, tam gdzie wali konie, orki śpiewają e, walca.
Orki.
Na pewno? Na pewno? Nie wierzę ci.
Ja, uwierz.
Czekaj, posunę cię, żeby...
Nie, o, o, nie, znaczy nie, nie rób tak. Co? <laughs> Nic.
Dobra.
Aaaa! Cholera! Nasz jedyny świadek! Pozbyłeś się naszego jedynego świadka!
Jest drugi, jest drugi, leży! Leży zawinięty, myśli, że go nie widać, że przebrał się za kondoma albo to worek.
<laughs>
Kim jesteś, kim jesteś, kim jesteś?
Cholera.
Powiedz, czy widziałeś mistera L?
I, jestem, jestem Rolek. Jest, jestem Rolek. U, uwierz mi.
Jak to?
<laughs> Jak to? <laughs> Jestem Rolek. Jak, jak to? Kurwa. Jak?
Ej, dobra, ktoś szuka mnie, czy nie?
Cześć, jestem...
Czy tak się bawicie z jakimiś butelkami i
Czekaj, czekaj.
E, dobra, ale gdzie trzeba na tak
plastikowymi foliami?
Czekaj, Borbi będzie...
na dziesięć minut przystop.
Cześć, jestem Adam. Jak to?
Co? Jak mi się w końcu udało to, co chciałem od jakiegoś czasu zrobić, to teraz mówisz, że nie możesz?
Znaczy, nie no, skończyła mi się pamięć w kamerce.
O kurwa.
Jestem na zewnątrz, tak poza tym.
O, o, no nie, no to my się namęczyliśmy, żeby wejść do środka. <laughs>
O, drzwi się otwierają.
Gratuluję.
Um, kto wchodzi po drabinie właśnie?
Nie ja.
Co za idiota. No, to pewnie Weza. No, ale drugi idiota też idzie. Nie, blisko.
Ja, ja mam podejrzenia. Ja mam podejrzenia. I te moje podejrzenia są bardzo podejrzane.
Mhm, tak. Weza, jesteś głupi.
Nie, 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 to mi się wydaje, że jestem głupi, ale tak naprawdę...
Jak zobaczysz moją kryjówkę, to zobaczysz, że jesteś głupi. Bo spojrzałeś na mnie dwa razy.
Ty nie jesteś lampą. On nie jest nigdzie na tamtej ścianie? Może, może...
Weza, jaki głupi jesteś.
Przestań mnie głupić! Mów, gdzie jesteś!
<laughs> Weza.
Gdzie? Powiedz, gdzie jesteś. Daj mi...
Weza.
Co?
Naprawdę? Um, spójrzcie jeszcze na, raz na lampę.
Czekaj, bo tam coś się rusza. To...
Na lampę. No.
No jest, no jest lampa, no.
I prawie.
Czekaj.
W tym kierunku, w którym się patrzysz, ale nie.
Czekaj! No patrzę się właśnie, patrzę, wszystko próbuję ogarnąć.
Trochę bardziej w prawo. E, w lewo, sorry, sorry, w lewo.
No kurwa!
O. Tak jakby już. <laughs> Daj się ogarnąć.
Tak jakby już.
Widzę!
Czym on był?
Daj się ogarnąć Wezie. No cholera.
Czym on był? Mów mi, ja byłem tępy jak pompa!